Hej, dzieciaki, muszę iść. Opiekujcie się Aleksem, okej? Muszę iść.
Okej. Cześć, Alex.
Cześć.
Alex, nie możesz pływać bez opieki dorosłego.
Pomysł!
Okej.
Wow! Gotowanie! Literki. I mieszamy.
Wow. O tak.
O. Ostatni. Pokolorujmy to.
Okej.
Mamy barwniki tylko do jedzenia.
Tak.
Ups. Za dużo. Jej! Wytnijmy trochę kształtów.
O tak.
A. X.
O tak.
X.
O tak.
Potem pietruszka.
O tak. Wow. O tak. Wow.
Smacznego!
Wow. Oh yeah. Okej. Alex.
Alex!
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 Alex, odejdź!
Mam pomysł.
Wow!
Alex, to dla ciebie!
Dobry pomysł!
Perkusja!
Aha!
Okej. O tak!
Perkusja gotowa!
Wow!
Raz, dwa, trzy, ruszamy!
O tak!
Alex! Du, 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 du.
Wow!
Hej!
Alex!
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 Okej.
Hej, Alex, mam lepszy pomysł. Sam zrobię taki popyt.
Wow!
Świetny pomysł!
Oh yeah.
Wow! Najpierw to pomalujmy.
Tak, zacznijmy od żółtego.
Wow! Wow!
Zielony, jej!
Oh yeah.
Teraz musimy zrobić dziury.
Ups. Okej.
Alex, to całe dla ciebie.
Wow! Au!
Super!
Maria, jestem głodny.
Mam pomysł. Zróbmy zdrowe ciasto.
Jej!
Jej!
Przystojniak, potnijmy go.
O tak!
Spójrz na to.
Wow!
Truskawki i jagody. Zróbmy piramidy.
To, to, to!
Tada!
Tak! Dekorujmy!
Wow!
Super!
Gwiazdki.
Ehe! Aha!
Mniam, mniam. Truskawki, truskawki, truskawki. Mniam, mniam. Gotowe.
Gotowe!
Zjedzmy to. Okej.
Ale chwilka. Alex, musimy chronić cię przed brudem.
Wow. O tak!
A co to jest? Hej. Nie chcę.
Okej, będzie dla mnie.
Ops.
Truskawki.
Wow.
Mniam, mniam. Mniam, mniam.
Super.
Czas na malowanie! Okej!
Wybieram czerwony.
Wybieram żółty.
Okej, do dzieła.
Hej, Alex, potrzebujemy tego do malowania.
Hej!
Ups.
Super. Wow.
O tak.
Alex, słodycze nie są zdrowe dla dzieci. Zaczekaj. Winogrona.
Aha. Super.
O, tak!
Wow.
Każdy może jeść takie słodycze, ponieważ są zdrowe i zawierają naturalny cukier.
O tak.
Alex, spróbuj.
Okej. Zielony.
Pycha.
Super.
Okej. Wow.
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 Nie, Alex, nie.
Nie, nie, Alex.
Alex, mam pomysł.
Wow. Daj mi zielony. O tak!
Wow.
Wow. Nie, nie.
O nie! Super.
Zacznijmy.
O, tak. Wow.
To kot.
Zaczekaj, Alex. Nieskończone. Ostatni krok.
Okay.
Alex, możesz malować tutaj.
O tak! Wow.
Alex, jeżeli ci się nie spodoba, możesz to wymazać.
Okej. Pomarańczowy. Nie lubię pomarańczowego.
Hej!
Alex!
Alex!
Nie wyłączaj, to czas disco!
Zróbmy osobny dom dla Alexa.
Brzmi super. Połączmy te dwie rzeczy.
Co ci się stało?
Hej!
Wsadźmy to do środka.
Aha! Super!
Teraz spróbujmy to podnieść. Użyjemy tej drewnianej deski, żeby podwiesić nasz domek.
Aha!
O tak!
Ciągnij!
Au.
Przynieśmy jakieś poduszki. Witaj w naszym domu.
Witaj w naszym domu.
Dobrze się bawicie?